Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy C R V dwa tysiące trzynasty rok, czyli całe dziesięć lat. No i ostatnio wyskoczyła mi kontrolka, że muszę zrobić serwis. Tak myślałem, że może chcę wymianę oleju czy co. Po czym sobie przypomniałem, że przecież po dziesięciu latach wymienia się płyn w chłodnicy. No i wyświetla mi się taki komunikat. Po czym wchodzimy w menu. Informacje o pojeździe. No i proszę. Numer pięć. Mamy symbol chłodnicy. Wymiana płynu. Czyli C R V właśnie, w ogóle chyba Honda przewiduje wymianę płynu po, po dziesięciu latach lub dwustu tysiącach kilometrów, przynajmniej ta pierwsza wymiana, bo potem jest co pięć lat i sto tysięcy. Co ciekawe, ta C R V, z tego co pamiętam, była kupiona i rejestrowana w lutym albo w marcu, a teraz mamy październik, czyli komputer jakby troszeczkę to przedłużył o pół roku. No nic, będę chciał kupić płyn, chcę kupić oryginał, pojadę do Hondy. Instrukcja mówi, że patrzymy tutaj na legendę, wersja z ręczną skrzynią to cztery i wersja po lewej to dwa. Czyli patrzę na punkt dwa, cztery, czyli tu ostatni, czyli sa-, sama chłodnica pięć przecinek dziewięć litra plus zbiorniczek wyrównawczy zero przecinek sześć. Czyli potrzebujemy sześć przecinek sześć litra. No to będę musiał kupić siedem litrów. No i zakupiłem płyn, całe siedem litrów. Piątka w oryginalnym opakowaniu. Natomiast pan mi powiedział, że oni nie kupują litrowych w oryginalnym opakowaniu, tylko po prostu przelewają do takich swoich litrówek. No mam nadzieję, że to jest oryginał, pewnie tak. Tutaj numer płynu. No i zapłaciłem dwieście czterdzieści cztery złote z kawałkiem. No to teraz trzeba będzie znaleźć czas na wymianę. Dzięki, trzymajcie się.